Przed startem tego filmiku umawiamy się tak, że każdy, kto miał lub dalej ma wyłączonego Asha w Brawl Stars, zostawia teraz łapkę w górę pod tym odcinkiem. Zobaczymy, ile było takich osób, które właśnie tego zadymiarza miały wyłączonego. No niestety w ogóle nie da się nim grać. Ja witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Newsów. Dzisiaj grube tematy, powiem wam dokładną datę Brawl Talka, kiedy wydaje mi się, że ten Brawl Talk będzie i myślę, że to jest sprawdzone. Pokażę wam też dwa nowe potwierdzone skiny, które na pewno będą w kolejnej aktualizacji, do której już coraz bliżej. Ostatnio miejsce miał też specjalny event w Korei, gdzie twórcy Brawl Stars zdradzili wiele smaczków odnośnie właśnie tego kolejnego update'u. Ja to wszystko złączyłem, no i powiem wam w tym odcinku. Zanim do tego przejdę, patrzcie, co tutaj mam. Jest to korona króla lub królowej Brawl Stars. Jeśli chcesz być takim królem i królową Brawl Stars, to wystarczy, że zostawisz suba na moim kanale, bo każdy, kto mnie subskrybuje, jest prawdziwym królem i królową, jeśli chodzi o Brawla. Dla was zostawienie subika to tylko jedno kliknięcie, a mi daje to naprawdę wiele radości, więc jak możecie, to kliknijcie, będę strasznie wdzięczny. No i odcinek ten zacznijmy sobie właśnie od tematu związanego z Ashem. Po pierwsze, no ja już to wczoraj wam mówiłem na szorcie, więc tak tylko szybko przypomnę. Ash jest wyłączony dlatego, że był z nim wielki bug związany z duelsami. Jak graliście Ashem na tym trybie, jakim jest Duels, no to cała gra się crashowała i lagowała i psuła, więc po prostu twórcy musieli go wyłączyć. Możliwe, że jak wy już oglądacie ten odcineczek, no to Ash jest naprawiony i normalnie można nim grać, ale ja jak nagrywam ten filmik, no to jeszcze niestety nie da się i dalej jest wyłączony. Już przechodzę do kolejnych newsów, ale przed tym przypominam, że w pierwszej linii opisu dam wam link do mojego odcinka, którego wrzuciłem parę dni temu na głównym kanale torii i w tym odcinku macie konkursik na 25 karnetów nowego 27 sezonu hakerów do wygrania totalnie za darmo. Wystarczy zrobić dwie proste rzeczy, które wytłumaczyłem wam właśnie w tym odcinku, do którego link wam daję w opisie. Zajmie wam to maksymalnie 2 minutki, a możecie zgarnąć kozacki karnecik 27 sezonu z hakerami, więc myślę, że warto to spróbować zrobić. Bo do wyników tego konkursu już coraz bliżej, więc śpieszcie się, a my wracamy do drugiego tematu w Brawl Newsach. I tak jak mówiłem, no parę dni temu w Korei był specjalny event, z którego filmiki wam tutaj wyświetlam. I tak się składa, że na tym evencie sami twórcy Brawl Stars, osoby związane z Brawlem, mówili, co czeka nas w przyszłości w Brawlu. Dawali takie informacje o najbliższych zmianach, jeśli chodzi o tego Brawla. Zaraz wszystkie je wam powiem. Przed tym wyświetlam wam kolejną informację odnośnie dwóch nowych grafików, mianowicie Dodi Skins i Kakat Kope. Pewnie źle przeczytałem jego nick, no ale nieważne, te dwie osoby zostały przyłączone do Supercella i oficjalnie zostają nowymi grafikami Brawl Stars. Czyli to oni m.in. będą też odpowiedzialni za tworzenie nowych skinów, które będą wchodziły do gry. Dlaczego wam o tym mówię? Wiecie, co to są za osoby? Są to osoby, które stworzyły skinka Mroczny Anioł Colt w kampanii Supercell Make, jak tutaj widzicie. Były one za to odpowiedzialne, a ten skinek, jak wiemy, no jest jednym z lepszych skinów, jakie w ogóle są w grze. I twórcom Brawl Stars on się aż tak spodobał i ta ich praca i tak się spodobała, że postanowili zatrudnić ich i te osoby normalnie już pracują w Supercellu. Ale kolejne szybkie info, którego dowiedzieliśmy się na tym evencie Korei, jest takie, że twórcy Brawl Stars planują dodawać do gry więcej skinów, które będą związane z kulturą Korei, czyli tego kraju. I tak się teraz zastanawiam, czy my mamy już jakieś skiny w grze, które są związane z kulturą Korei? Na pewno mamy. Chodzi tutaj o kolekcję, jaką jest klan Ayakashi i właśnie w tym stylu twórcy powiedzieli, że będą dodawali więcej skinków do gry i to jest potwierdzone może już nawet w najbliższych aktualizacjach. Sami zwróćcie uwagę, Kitsune Lola to jest pierwszy z tych skinków z tej kolekcji, do której będą dołączać kolejne skiny w kolejnych aktualizacjach. Oprócz tego Oniotis, który naprawdę jest śliczny, No i oprócz tego Tengu Mike, on mi się z nich podoba najmniej, ale też nie jest zły. Sami przyznajcie, że skinki te są naprawdę kozackie i ja się cieszę, że będziemy dostawać więcej skinów w takim stylu. Już pokazuję wam dwa kolejne skiny, które akurat są potwierdzone, że wejdą w kolejnej aktualizacji, ale zanim to pamiętajcie o tym, że jak możecie, żebyście wpisali kodzik torii w sklepie Brawl Stars. No bo każda osoba, która ma wpisany mój kod i na przykład właśnie kupi sobie jakiegoś nowego skina lub doładuje pakiet klejnotów z moim kodzikiem, zostanie pozdrowiona na odcineczku, więc jak chcecie być pozdrowieni na moim filmie, na tego maila wysyłajcie nagranie lub screeny, jak coś kupujecie z moim kodem i wtedy będę was pozdrawiał. Więc propos tych dwóch kolejnych nowych skinów, które są już potwierdzone, to są to oczywiście skinki letnie, czyli specjalnej kampanii Summer of Fire and Ice. Pierwszy z nich to jest Dragon Fruit do pana P, ja już go wam przedstawiałem też parę odcinków temu, ale chciałem o tym przypomnieć. Śliczny skinek, sami spójrzcie, jak on kozacko wygląda i myślę, że nawet go kupię. Ma on też specjalne style, no piękne animacje, na pewno w gierce będzie prezentował się kozacko. No i drugi z tych potwierdzonych skinów to oczywiście Roller Skater Amber. Zobaczcie, ona normalnie jeździ na rolkach i to może być w niej kluczowe, bo myślę, że będzie miała jakąś fajną animację chodzenia, że nie będzie tak normalnie chodzić, tylko właśnie będzie po prostu sobie jeździć na tych kółkach ze swoich wrotek w sumie bardziej niż rolek. To są jej ataki, animacje, które są rzeczywiście śliczne. No i ten skinek na papierze aż tak nie wygląda może dobrze jak na przykład Królowa Mrozu Amber, ale myślę, że jak wejdzie do gry, to może być potężny. Napiszcie w komentarzu, który z tych skinów wam się bardziej podoba, czy ten do pana P, czy do Amber, to postaram się przypiąć serducho części osób. Dzięki ziomeczkowi, jakim jest Andes Info i News, mamy kolejną mocną informację, link do tego ziomka dam wam w opisie. Mianowicie twórcy na tym evencie Korei powiedzieli wprost, że nie dodadzą takiej identycznej drugiej tury mutacji, tak jak to było z tą pierwszą, że ten event z mutacjami nie wróci, ale chcą zrobić coś podobnego do niej. Już za niedługo może to być dodane właśnie w kolejnych aktualizacjach, ale nie będzie to identyczne jak mutacje, tylko coś zmienią, może to być lekko podobne, ale będzie się różniło. Więc musimy skreślić nasze teorie z tym, że będzie druga tura mutacji i zadymiarze, którzy wcześniej nie dostali mutacji, no to teraz ją dostaną. Takiego czegoś nie będzie, ale myślę, że te postacie, które nie dostały mutacji, otrzymają po prostu coś innego niż mutacje, tylko właśnie, co to będzie. Kolejny news, który chciałbym z wami ogarnąć, dotyczy Brawl Talka, mianowicie dokładnej daty tego Brawl Talka. I tutaj muszę wprost o tym powiedzieć, że ja na początku myślałem, że ten Brawl Talk będzie w lipcu i nawet wam to mówiłem na live, że tak mi się wydaje. Ale wyszło takie jedno inne wydarzenie, które utwierdziło mnie w tym, że ten Brawl Talk będzie wcześniej i już wam mówię dokładną datę. Pomógł mi w tym ziomeczek, jakim jest BTLN, który dobrze zna się na rzeczy i razem ustaliliśmy, że Brawl Talk ten będzie około 22 czerwca. Więc już tak naprawdę za mniej niż miesiąc będziemy mieli kolejnego Brawl Talka. Nie wiem jak wy, ja się nie mogę doczekać i strasznie się jaram. Będzie taki wielki wakacyjny update, no i mnóstwo mocnych rzeczy w nim będzie dodanych. Część tego, co w nim będzie, powiem wam jeszcze dzisiaj w dalszej części tego odcinka, więc oglądajcie do końca. Oczywiście jest szansa, że ten Brawl Talk będzie na przykład tydzień później, no ale myślę, że najbardziej prawdopodobna jest właśnie ta data 22.06. Kolejne info i kolejne dzięki Andezowi, mianowicie Frank na swoim Twitterze potwierdził, że Brawl Stars ma już ogarniętą kolaborację, a bardziej współpracę z jakąś kolejną wielką marką, że wszystko jest już prawie dopięte na ostatni szczegół i też bardzo możliwe, że będzie w kolejnej aktualizacji ta współpraca. Teraz mieliśmy współpracę m.in. z Godzillą, która była naprawdę mocna, wcześniej jeszcze z Baby Sharkiem i kilka innych takich naprawdę mocnych współprac. I Frank teraz powiedział, że potwierdzili kolejną mocną współpracę. Czyżby to miało być McDonald's? <laughs> To by było piękne, ale No nie wiem, może to też być coś innego oczywiście. Co więcej, sam Frank, czyli ten łysy pan community manager z Brawl Stars, potwierdził nam kolejną rzecz, która będzie w kolejnej aktualizacji. I dotyczy ona jego imiennika, czyli Franka, ale tego zadymiarza z Brawl Stars. Mianowicie, ja nagrywałem wam o tym odcinek już parę tygodni temu, że Frank zostanie mega mocno zmieniony w kolejnym update'cie i Frank to potwierdził, czyli ten jeden z członków Brawl Stars napisał na Twitterze, że tak, to jest potwierdzone info, że Frank dostanie remodel w kolejnej aktualizacji, czyli jego wygląd zostanie całkowicie zmieniony. Oprócz tego pewnie zmienią mu też m.in. ataki, czy tam jakieś inne rzeczy, więc to będzie, tak jak mówiłem, całkowicie inny zadymiarz i ja was o tym informowałem już naprawdę parę tygodni temu, a oficjalnie ta wiadomość wyszła dopiero dzisiaj, więc zobaczcie, ile fajnych newsów możecie na moim kanale znaleźć. Polecam subskrybować obydwa kanały. Jak dotrwaliście do tego momentu, na koniec jeszcze bardzo ważna informacja. Dzisiaj mamy 29 maja, a co za tym idzie? Globalnie wychodzi Squad Busters. Każdy w Polsce może już sobie wejść na sklep Play lub na App Store'a i pobrać tą giereczkę, nową grę od Supercella. Ja wam w tle puszczam tutaj właśnie tą grę, jak ona wygląda. Sorry za jakieś stukanie w tle, ale mam remont, widzowie, więc przepraszam najmocniej. I posłuchajcie, dzisiaj na kanale Torii 3 o godzince 15:00 wrzucam wam kozacki odcineczek ze Squad Busters, gdzie będziecie mogli zgarnąć coś za darmo w tej grze na dobry początek. Mam dla was specjalny kupon, który będzie wam dawał fajne nagrody, więc nie przegapcie, zostawcie suba i na kanale Torii 3 dzisiaj o 15, czyli godzinkę po tym odcinku, wrzucam wam odcinek ze Squad Busters. Będzie grubo, nie może was zabraknąć. I jeszcze tylko szybciutko na sam koniec chciałem wyróżnić pewnego ziomeczka z Reddita, który stworzył coś pięknego. Patrzcie, to jest skinek Joke Stew i ten ziomeczek stworzył specjalny gadżet do niego, który jak widzicie zmieniałby się pod tego skina. I lecimy, bo tak zrobił z każdym skinem. On to wam teraz pokaże, jak to wygląda. Jeśli chodzi o skinka tutaj tego dyniowego, no to jak widzicie, ten jego gadżet wtedy miałby taką po prostu dynię i robiłby takie fajne zielone tło, więc mi się to bardzo podoba, ale zobaczmy jeszcze o jakiejś innej postaci, bo na przykład w sensie u innego skina, bo na przykład tego zimowego zrobił to w taki sposób. Chcielibyście takie zmiany gadżetów, jeśli chodzi o Stu, a bardziej to wyglądu jego gadżetów? Myślę, że to by było spoko. Każdy skinek miałby coś takiego osobnego. Nawet ten tutaj, Wicked Stew, też by miał takie z falami dźwiękowymi, spoko się to prezentuje i to w sumie wszystkie.